Cześć, witajcie w odcinku numer dwadzieścia pięć z FIFA Ultimate Team na moim kanale, tak. Dobra, pokażę wam mój skład na Pink Slipsy, jeśli ktoś nie był, był u mnie na live na Pink Slipsach. No i teraz tak się mniej więcej prezentuje ten skład, może sobie zatrzymać, zobaczyć, ja tak dłużej tego nie będę pokazywał. Y, To jest ruski skład, tak, dostał, doszedł Wilszkir na prawą obronę, srebrny, Maciej Rybus doszedł na lewą pomoc i Majed Waris na atak. Majed Waris jest mega szybki, ale dzisiaj nie o tym składzie, bo dzisiaj tym składem sobie nie zagramy po prostu. Mam dwieście sześćdziesiąt pięć ka, bo tam zacząłem bawić się w handel, ale to mniejsza z tym, nie będę się o tym gadał o dzisiejszym odcinku. No tak, tutaj macie ten zmęczony skład ruski, dlatego nie chciałem się po prostu, dlatego zagrałem Pink Slipsami, bo nie chciało mi się bawić w ich zmęczenie. Tutaj są mniej więcej świeży, dlatego sobie zagramy tutaj, y, tym składem z Dream Teamem. Tak, no, mm, skład no nie jest jakiś mega, dlatego możemy spróbować, ale to też jest taka solidna B P L, dlatego wiecie, może być dosyć ciężko. Mm, Pink Slipsy, no dla, tak troszeczkę więcej o tych Pink Slipsach. Robiłem je na live'ie, były to Pink Slipsy, parę meczy zagrałem, bo tylko jeden live był taki jeszcze na, jak na razie. I jak na razie zagrałem tylko mm, parę meczy, nie wiem, trzy cztery mecze, nie przegrałem ani jednego zawodnika, no i dobrze, na, na razie mi idzie tym składem, fajnie się nim gra. Yy, no i zastanawiam się, czy nie robić tym składem Pink Slipsów na YouTube'a. Tak też, ale on jest trochę chyba moim zdaniem za słaby, żeby na YouTube robić jakiekolwiek Pink Slipsy. Tym razem Mariano z rzutu rożnego. Brak słów mi do Fify, co ona zrobiła, ale cieszę się, że gol, ale tym razem Sessegnon, minuta czterdziesta piąta, dziesiątym numerem strzela na bramkę. No ale powiedzcie mi, nie wiem, co się mogło stać, że ta bramka tak wpadła, no jakim cudem Mariano zaliczyli tą bramkę, no ale to w FIFA jest znane, bo akurat takie bramki są dosyć częste. jeden jeden, później Toure, no i Mirallas. Mirallas, tak, zaraz zobaczycie, co będzie robił Mirallas. Spoiler, <laughs> ale okej. Okay. dwa do jednego Mirallas. No Sweetie, nie mam nic do gościa, bo Sweetie to jest nic, to jest normalna bramka. Sessegnon, Mirallas po raz drugi. Tak. Efektowna cieszynka Miralasza w osiemdziesiątej piątej minucie. Tutaj jeszcze powtórkę zostawił nam przeciwnik. Jest. Mirallas po raz trzeci. osiemdziesiąta minuta. Tym razem Sirius, no prawie, no ale troszeczkę jednak go nie wyczuł, ale ciągnął go jak Sirius naprawdę świetnie gra. To jest na pewno bramkarz bardzo dobry z Siriusu, no i on naprawdę zasługuje na pochwały cały czas, bo jest naprawdę rewelacyjny. Eder Luis i patrzcie, jaka piękny lobik. Tam od Wellingtona dostał piłkę górną. Z lewej strony Wellington zrobił rajd, tu piękna piłka do Luisa, Luis tu przyjął jeszcze takim z woleja, taki lobiczek i piękna bramka. No i Mirallas po raz czwarty, dziesiąta minuta.
Okej, tak ten mecz się już zakończył. Z Miralasz, no naprawdę, no strzelił, no co, no pochwalić Miralasza, bo gra świetnie, zobaczcie, Santi Cazorla do Miralasza, no i on strzela bramkę. Tak jest, no i tu jeszcze Mariano z rożnego. Zgranie Marchisio Hernandez głową, no i naprawdę bardzo ładna bramka. O to chodziło, żeby tak to właśnie wykonać, żeby zrobić zgranie. Żeby na długi słupek bramkarz żeby poszedł, no i Hernandez, no i w końcu mi się coś udało naprawdę bardzo dobrze. Tym razem ten mecz się już zakończył. Bardzo dobry mecz Miralasa na pewno trzeba powiedzieć. Także okej, zero punktów, ale to dopiero pierwszy mecz, także po prostu jakby to mówić, olać to i gramy następny. Tutaj tylko chciałem zobaczyć ten, czy nikogo tak za bardzo nie kupili, bo tak jakoś nie pamiętałem, ile mam pieniędzy, no ale ki. Tutaj ale gramy tym samym składem, tylko patrzyłem jeszcze, czy Sako, czy, czy, czy nie mam kondycji dla Sako, ale nie mam, dlatego damy tylko im morale wysokie dla zespołu, no i możemy jechać dalej. Mhm, tutaj jakieś niepotrzebne wyjście, jak to ja, no i dobra. Wyszukiwanie przeciwnika, znaleziony przeciwnik, baby, coś tam, nie wiem, nie wiem co to jest. Ale strzelam, że skład B P L. I jest, bo się ma z Arsenalu, dlatego wiedziałem, że mniej więcej B P L, tak to jest mniej więcej. Że jak ktoś ma koszulki z B P L, to gra B P L, tak to można ująć. Mhm, no i rozpocznijmy mecz. Wellington! Po raz pierwszy siedemnasta minuta, Wellington pięknie głową. No naprawdę bardzo dobry gol Wellingtona. Później macie tutaj rzut rożny Mariano, błąd De Gea, bo wyszedł, no ale to jest błąd gościa, bo De Gea wychodzi po prostu automatycznie, jak on mu każe. No i tak to wyszło. dwa do zera Wellington, później Wellington trzy zero, dobry strzał bodajże lewą, no nie chyba prawą, ale jakoś nie widziałem. Eee, trzy zero, Dzeko trzy jeden. No, bardzo ładny gol Edina Dzeko, no ale wykończenie to jest to, co on potrafi. Edin Dzeko, osiemdziesiąta czwarta minuta. Bardzo ładny gol, później następna akcja, przejdźmy tutaj jeszcze o zaczęcie. El Shaarawy mija D G, który wyszedł, no i do pustaka, piękna bramka. Stefan El Shaarawy, dobry gol, bardzo ładnie, bardzo dobrze on się spisuje na skrzydełku, mimo jakiegoś niezbyt pace'a jak na skrzydło bodajże osiem cztery, nie ma dziewięć coś. Ale jest naprawdę rewelacyjny, no a tutaj frustracja naszego rywala D G A. Tak, D G A. Dobra. pięć jeden, bardzo dobry wynik, ja dziękuję wam za odcinek, no i już będziemy kończyć. Polecam wam ten skład do Pink Slipsów, piszcie, czy byście za bar-, bardzo chcieli te Pink Slipsy na y, YouTubie, tak, ja się was pytam tutaj, no skład widzicie, e, Lucas i powyżej trzystu k to jest Lucas i Constant, a bo reszta to jest raczej niezbyt droga, bo Hernanes jest na S P O. Także ja się z wami żegnam, no i cześć.